Witam. Chciałem porozmawiać dzisiaj trochę o takim nastawieniu, że szklanka jest albo pusta do połowy, albo pełna do połowy. Porozmawiać o tym, co znaczy słowo wiara, nadzieja i miłość. Ostatnie 2 dni, chyba też za sprawą dopustu Bożego, za który dziękuję, czułem właśnie takie negatywne nastawienie do różnych rzeczy, do ludzi, do sztuki. Kiedy patrzyłem na obrazy, myślałem o tym, no to jest złe, to jest złe, nie ma sensu malować, trzeba rzucić malowanie, nikomu się to nie podoba, mi się to nie podoba, najchętniej bym wziął obrazy i spalił. No ale zamiast tak patrzeć, powinienem patrzeć w konstruktywny sposób, że co jest dobrego w obrazach, a co wymaga naprawy. Rozwijać to, co jest dobre w obrazach, a niwelować to, co jest złe. Tak samo to się może tyczyć związków. Możemy patrzeć na kogoś i mówić, no jest tutaj fatalny, to mi się nie podoba, tamto, najlepiej zerwę z nim kontakt albo się rozwiodę. Ale można patrzeć, co jest dobrego w danym człowieku, doceniać to i pracować razem z tą drugą osobą, uświadamiając tej osobie z miłością to, co jest ważnego do naprawy. Aby naprawić to, aby to zwiększyło świadomość tej osoby, moją własną świadomość. Jeżeli potrzebujemy pomocy, powinniśmy iść do psychologa, do jakiegoś mediatora, a nie zrywać związku, nie rozwodzić się na przykład, albo nie zrywać więzi przyjacielskiej. Tak samo to się tyczy naszego życia, patrzeć na to i dziękować za to, co jest dobrego w naszym życiu, że jesteśmy zdrowi, że mamy dach nad głową, że mamy przyjaciół wokół siebie, że mamy kota. I to patrzeć na to, co jest do połowy pełne, żeby się nie załamywać, nie popadać w depresję. Bo z taką osobą, która ma depresję, która patrzy na wszystko negatywnie, no i inni ludzie za bardzo się męczą. I ty samemu nie pomożesz sobie, jeżeli będziesz w takim negatywnym stanie. I Bóg niestety też nie ma do ciebie dostępu takiego. Jego duch może być w osobie pełnej miłości, światłości i może dzięki temu być w takim człowieku duchowo, może go rozwijać.
No i prowadzić do tego, co lepsze. Biblia mówi o tym właśnie w tym, że ci, którzy mają mało, będą mieli jeszcze mniej, a ci, którzy mają dużo, im też będzie dodane. Nie dlatego, że Bóg chce dobijać tych, którym jest źle, tylko nie może być w takiej osobie i w takiej osobie nie może jego duch, który jest światłością, miłością, przebywać, bo cały czas ta osoba będzie właśnie szukała negatywów. Nawet jeżeli coś Bóg będzie dawał, to ona i tak znajdzie ileś powodów do tego, żeby było źle w jej życiu. I Bóg nie będzie mógł rozwijać swojej mocy, swojej obecności, swojego prowadzenia w takim człowieku. A w osobie, która jest w ciężkiej sytuacji, ale z nadzieją, <clears throat> wiarą i z miłością szuka tego, co jest dobre i pragnie sięgać pomocy Bożej, Bóg będzie mógł rozwijać to w człowieku. Na to czasami potrzeba czasu, miesięcy, lat nawet. Ale jeżeli człowiek będzie się wspinał po tej drabinie, to jak najszybciej możliwie będzie to możliwe, korzystając z pomocy Boga tak na co dzień, ale też pracując ciężko na to, żeby zmienić to, co złe, w to, co dobre, idąc do właściwej pracy, czasami podejmując właśnie z nadzieją ryzyko zmiany swojej profesji, żeby wyjść z tej sytuacji, której nie da się rozwiązać w pracy, szukając pomocy psychologów, żeby Bóg mógł poprzez psychologów na przykład rozwiązać problemy życiowe. Więc na przykład, jeżeli mamy problemy rodzinne, no to powinniśmy nie myśleć o tym, że o, wszystko już jest stracone, nasze dzieci będą, z nimi będzie tylko gorzej, <clears throat> w naszym związku będzie tylko gorzej, tylko po prostu pomodlić się, dać dostęp Bogu do siebie poprzez różaniec, poprzez codzienną Eucharystię, aby Duch Boży mógł być w tobie i Bóg wtedy natchnie do właściwego planu, następnego kroku i będzie człowiek prowadzony do tego poprzez właściwych psychologów, mediatorów, właściwe sytuacje i próby czasami też do tego, żeby wzmocnić tą siłę duchową i przygotować człowieka do tego, żeby mógł rozwiązać te swoje problemy w takiej siłowni duchowej, bo czasami Bóg dopuszcza do tego, żeby człowiek poczuł ten brak Boga, wsparcia, ale żeby się nie poddawał i żeby szedł do przodu, żeby później być lepszym ojcem, lepszym współmałżonkiem, lepszym człowiekiem, Człowiek musi być gotowy do tego. Bóg nie da czegoś po prostu tak jako prezent dla osoby, która nie jest na to gotowa. Tylko Bóg prowadzi do tego, żeby ta osoba mogła utrzymać tą łaskę, którą jest nowe zadanie, nowa szczęśliwa rodzina, nowa praca. Będzie do tego przygotowywał i trzeba mieć tą nadzieję, że Bóg przeprowadzi przez te próby do spełnienia tych największych marzeń. Więc mam nadzieję, że będę pamiętał o tym samemu, żeby zawsze patrzeć na to, że ta szklanka jest pełna do połowy i że Bóg naleje więcej w swoim czasie, kiedy dam mu tą możliwość, kiedy będę miał w sobie tą wiarę w to, że będzie ta szklanka napełniona, że będę miał na to nadzieję i miłość, żeby więcej tej miłości i radości zostało tam wlane przez Boga. Także dziękuję bardzo za uwagę. Z Panem Bogiem. Udanego dnia.